Mieszanka gorzowska, w sumie dokładnie mieszanka życic. Mamy tutaj mieszankę życic plus festolium. No niestety jest to nasz pierwszy pokos tej mieszanki, dlatego że niestety była susza. Mieszanka się nie przebiła w takim sensie, że chwastów tu dużo wyszło. Jak widzieliście na poprzednim odcinku, też mieliśmy samosiewy po kombajnie. No i słabo to wyglądało. Musieliśmy zrobić taki pokos pielęgnacyjny po jakimś tam miesiącu od siewu i dopiero ona zaczęła fajnie nam rosnąć. Dostała 250 kg saletry, dostała też 150 kg NPK. No i tak nam tutaj rośnie, jak widzicie, tak? O. Jeszcze wam oddalę, żebyście widzieli tu, gdzie po pryzmach, to jest naprawdę fajna. No tu, gdzie góreczka, to jest no marna. Parę belek zbierzemy, więc o to chodzi w sumie, tak? Żeby jeszcze jakiś tam pokos jesienny tego zebrać. Po to się to sieje, żeby tutaj zbierać. No i co? Pierwsze przejazdy od miedzy linia AB Michał wyznaczył. Drugie przejazdy już lekko, lekko się odsunął. Także AT2 Max tutaj od chłopaków z Autobarna. My się tam w sumie zastanawialiśmy się nad nawigacją, czy jest sens, czy nie ma sensu. No i na targach poznaliśmy właśnie Miłosza z Autobarnu. Gdzieś tam wcześniej przeglądaliśmy na Elixach te nawigacje. No i co wam powiem, poznaliśmy się na tych targach, na Bednarach, na stoisku FJ-a. Pogadaliśmy sobie trochę, wzięliśmy kontakt. No i co, tydzień minął, Miłosz przyjechał, założył i mamy nawigację, tak? FJ dla nas więcej jest niepotrzebne. Nawigacja jak najbardziej wystarczająca na nasze potrzeby. Nie wiem, czy coś więcej jest potrzebne, czy coś więcej nawigacja może mieć. Automatyczne zawracanie, dostęp do izobasa, wielki wyświetlacz, kierownica jak normalnie w jakimś Audi RS. Mała, ten silnik tam opuszczony, oni mówią. No i to się trzyma, tam nic nie trzeszczy. I fajna rzecz też w sumie, nie wiem jak tam wy macie pozakładane, ale Marcin Adamczyk, jak tam też oglądaliśmy, zanim żeśmy to zakupili, to Marcin Adamczyk też mówił, że tam właśnie te kable tak poutykane, że to wisi gdzieś tam czy coś, no to tutaj jest petarda. No to tak z technicznych opcji to tyle, tak? Wiadomo, że dla nas, jako takich małych rolników, którzy tą dochodowość tego gospodarstwa, no nie mamy jej nie wiadomo jakiej tam za specjalnej, bardziej to jest jako hobby, utrzymać się z tego na pewno by nie szło na tych kilkudziesięciu hektarach, kilkunastu w sumie, co my tutaj gospodarujemy, no to z tego by się na pewno nie szło utrzymać, więc szukaliśmy takiej dość budżetowej opcji, wycenialiśmy, można powiedzieć, te nawigacje takie, które nas interesowały, no to w sumie wszystkie. No i co? FJ nam zrobił najlepszą cenę w sumie. No co wam będę ukrywał, nie będę wam tu głupot gadał, bo FJ zrobił najlepszą cenę. A rozmawiałem też z różnymi osobami, więc jakby nie ma co przepłacać.
Za to samo w innym opakowaniu, które jest o kilka tysięcy droższe, więc jakby no co, no taka jest, moi drodzy, prawda. Poza tym no to wykonanie tego sprzętu, kurczę, naprawdę luksus, nie ma się co przyczepić. Zaraz wsiądę do Michała, to wam pokażę, jak to wygląda. On już tam fędziorem, jak widzicie, zasuwa sobie. Kosimy, kosimy, no coś tam z tego zostanie. Jak widzieliście, siewnikiem też dziś, Boże, siewnikiem w tym roku już też na nawigacji parę hektarów zasiane. Te ostatnie pszenżyta, pszenice po kukurydzy były zasiane na nawigacji. Michał teraz kosi, ja tam sobie pewnie RSM-y będę na wiosnę też już na nawigacji robił. Wygoda, nie? My przede wszystkim, no, ktoś tam powie, że młode, głupie chłopaki, no bo na co wam nawigacja na jakieś tam 30 parę hektarów. Z drugiej strony, wiecie, my pracujemy, przychodzę po pracy, wrzucam, jadę coś tam robić w nocy, czy nie w nocy, czy pryskać RSM-em, jak to są jeszcze, to jest jeszcze marzec, jest ciemno, przychodzę z pracy, coś tam człowiek zrobi na gospodarstwie, gdzieś tam się zakręci, no już jest ciemno, przychodzę, włączam, jadę, robię. Powiem wam, że zauważyłem w ostatnich latach, że jest tak, że jak się nie zasieje w terminie albo nie zrobi się pewnej pracy w terminie, to ucieka to wszystko. Naprawdę ucieka to wszystko. Dlatego często się zdarza, no my tak jak mówię, no pracujemy, to jest, można powiedzieć, nasze takie hobby, jak to moja żona mówi, bardzo drogie hobby, do którego czasami no trzeba dołożyć, ale no daje to satysfakcję, po coś człowiek żyje, nie tylko po to, żeby pracować, ale tak jakby no to jest taka pasja, nie? To jest żal tego zostawić, mimo że nie ma z tego kokosów, no ale człowiek to uprawia, ta ojcowizna jest, bronarek, fędziorek, no i tak to wygląda. No cieszy oko, cieszy oko, co mam wam powiedzieć, no. Cieszy oko, nie najgorszy pokos, jak widzicie, ten, co tutaj mamy. Mogłoby być dużo lepiej, ale też wiadomo, mogło być dużo gorzej. Zakupiliśmy właśnie tego FJ-a po długich namysłach. Gdzieś tam to się myślę, że zwróci na pewno to zmęczenie, które gdzieś tam te <laughs> różne rzeczy. No my przeważnie braliśmy usługę, teraz gdzieś tam się rozglądaliśmy za własnym siewnikiem, tak jak wiecie, no to gdzieś to wszystko się koło potem zamknie, że nie będziemy musieli wziąć usługi, kupimy jakiś tam tańszy siewnik. I myślę, że gdzieś to może się tam zepnie, tak?
Gorzowska, no myślę, że to nie jest to, co u Damiana Z. Jak człowiek ogląda Damiana Z, to dostaje kompleksów. No bo jak to możliwe, że u niego jest tak dobrze, a u człowieka jest mieszanka gorzowska 30 cm, nawet nie ma u niego koło do Fenda, więc no różne są lokalizacje, na Podlasiu pada. My, że tak powiem, też jakbyście chcieli, potrzebowali taką gorzowską czy taką mieszankę życic, to my też możemy wam ją sprzedać. I najśmieszniejsze jest to, że my tutaj <laughs> mamy taką ziemię, jaką mamy i u nas to jest 30 cm, a widz, który od nas właśnie kupił tą taką samą trawę właśnie z Podlasia, chyba tam na 15 hektarów, <laughs> no to tą mieszankę życic ma kapitalną, nie? Kapitalną, a u nas, widzicie, błędy popełnione nasze. No i nie ma, jakby już była taka, zobaczcie, jak jest taka, no to jest już fajne, naprawdę, tu jest taka, widać, że tłusta ta trawa, nie? I to naprawdę fajnie wygląda, nie? Więc naprawdę z tego wyszłoby, myślę, no nie wiem, myślę, że tak jakby było to w miarę takie 250 kilo saletry poszło, można było i więcej rzucić, ale było sucho i w sumie to i tak dużo było na tamten czas, 250 kilo, myślałem, że przypali. No i co, chwasty wypiły to wszystko, tą wodę i ona jakaś wielka nie urosła. No a mówię, a widz z Podlasia, który od nas kupił na 15 hektarów, mówi, kapitalna jest. Mówił, że kapitalna, bo dzwonił do mnie, czy ja ją będę kosił. Ja mówię, że no na pewno będziemy kosić, bo u nas już ma z 30 centymetrów. To wtedy, mówię, to na pewno będzie wykoszona, nie? Bo nie można takiej wysokiej zostawić na zimę. No i u niego była jeszcze wyższa. Także no, ma to potencjał, nie? Mieszanka życic o tyle jest dobra, że no nie płaci się za dodatkowe tą wykę i koniczynę, więc teoretycznie gdzieś tam może być trochę tańsze, nie? No i tak to, moi drodzy, wygląda, no.
Piękna praca, nie? Fajna pasja. Nie wiem, jak wy uważacie, czy robicie to czysto z, że wynik finansowy musi się zgadzać. Tak powinno to wyglądać, ale niestety realia są inne i przy takiej rentowności no nie da się z tego wyżyć, każdy by chciał. Ale na tą chwilę, no to żeby wyżyć z takiej ilości, no to raczej trzeba mieć krowy. Przy tej ilości areału ziemi, to trzeba by było mieć krowy, żeby się z tego utrzymać. No zobaczcie, tu po pryzmach, gdzie azotu więcej, to no kapitalna, no kurczę, czyli widzicie, jakby jednak <laughs> może tu rzucił ze 350 kilo tej saletry, to i pokos by był, no sami zobaczcie, nie? Fajnie to wygląda. I nie jest jakoś wysoko, krótko przycięte, nie? No bo tu Michał, no mówię, dycha to jest bita, nie? Żeby to odrastało w miarę jakoś. Więc po pryzmach jest, a na górkach nie ma. No i wygoda, tak? Chwilę wsiądzie, 15 na godzinę, kosiarka 2,60 albo 2,80, już nawet nie pamiętam. Rok ją mamy dopiero, kronkę sprzedaliśmy, tą też już sprzedana jest w sumie. Wymieniamy na, nie wiem, coś chcemy jeszcze większego w sumie kupić, 3-metrowego. Jest Fendt, wtedy nie było w planach Fendta, a teraz już jest Fendt, więc jeszcze możemy coś większego. Jeszcze Pottinger naprzód stoi, ale Michał nie zaczepiał, bo coś tam się obcięło. No i oczywiście co? Pryzma zrobiona z 4 hektarów tej kukurydzy śmiesznej po lucernie, więc sobie czeka do zakiszenia. No już dobre 2 tygodnie, już czuć, że kiśnie.